Stasiu opiera się na wyprostowanych rączkach. Pomagamy mu tą ręką troszeczkę odciążać ramiona. Przenosimy ciężar ciała delikatnie na lewą stronę w tym wypadku, tak żeby Stasiu mógł bawić się prawą rączką i kopać piłeczkę rączką. Hops, ślicznie. Za chwilę teraz na prawą stronę przenosimy ciężar ciała. Stasiu uwalnia lewą rączkę i uderza piłeczkę. Hops. I teraz na dwóch rękach się opiera. Teraz znowu na lewej opiera się, prawą uderza. Tutaj. Plum. To ćwiczenie stymuluje dziecko do przenoszenia ciężaru ciała, do pełzania, do czworakowania. Siup. I lewa rączka. Hops. No dobra, dobra.